Siemanko! Witam was w odcinku z rollercoastera w trzy D. Tak, więc teraz dam wam chwilę na założenie okularów. Dobra, już przedstawię w sumie wam to jeszcze raz. O, okej. Tutaj mamy cennik, czyli jeden emerald, jeden zjazd. Tutaj mamy trap chesta, który daje sygnał do tego dispensera, który wyrzuca nam bilet. Tutaj mamy hoppera, który przekazuje emeralda do tej skrzyni. No i tutaj mamy villagera jako kontrolera biletów i możemy u niego dwadzieścia węgli wymienić na emeralda. Myślę, że to jest nawet opłacalne bardzo. Dobra, więc pokażę wam, jak to działa. No i najlepiej grać na Game Mode zero. Tak, czyli na survivalu. I tutaj dajemy tak i dostaliśmy bilecik. Wyrzucamy bilecik do kontrolera biletów i klikamy tutaj i mamy minecarta. Ok, kładziemy tutaj, wsiadamy i jedziemy. Myślę, że w trzy D to może naprawdę fajnie wyglądać. Bo ja, ja teraz nie mam okularów, ale myślę, że ten roller coaster epicko może wyglądać. Tutaj przejeżdżamy przez wodę, pod wodą. Szkoda, że w Minecrafcie jeszcze nie ma takiego czegoś, takiej opcji jak trzy D, tylko że na przykład do Oculusa Rifta. Wtedy to by było już naprawdę super i by były duże emocje nawet przy takim małym rollercoasterze, jaki, jaki ja zbudowałem. No, ale i tak myślę, że w trzy D jest lepiej niż jak się jedzie tak normalnie. Tak więc to by było już dzisiaj na tyle. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania tego odcinka. Cześć!